Siemanko moi wierni widzowie, witam Was w kolejnym unboxingu Champions League Update dwa tysiące piętnaście. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie multipacka. W multipacku znajduje się sześć saszetek oraz dwie karty limitowane. Więc otwieramy. Wyciągniemy sobie pierw saszetki oraz karty. I tak, co tutaj mamy za limitki? Limitką jest Gareth Bale, Real Madryt, pierwsza oraz druga a, karta limitowana jest to Mario Götze, Bayern Monachium. Jeden róg jest troszeczkę już ciachnięty. Macie kod, jeśli chcecie jeszcze, jeżeli jest, jeżeli jeszcze w to gracie, bo nie wiem, czy to już nie jest zablokowane. I mamy sześć saszetek. Zaczynamy. Pięknie, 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 naprawdę pięknie. Jest się z czego cieszyć. Pierwsza saszetka i już mamy Game Changera. F C Porto, Jackson Martinez. Karty te również rzadkie są. Jedna na trzydzieści saszetek, ale tak jak wyczułem, to w boksie takim, jednym boksie, można chyba tylko trafić jednego. No, ja tylko po jednym Game Changerze trafiałem, a niby jest jeden na trzydzieści, więc jest to jedna z rzadszych kart. Jackson Martinez, pięknie, pięknie. No już jeżeli w pierwszej saszetce trafimy, trafiliśmy coś takiego, to już chyba nic lepszego nas tutaj nie, nie spotka. Ale mamy również kartę Dynamo. Te karty również ciężko wpadają. Ale jest Lars Bender. Może tutaj sobie postawimy. I mamy tak, Obasi, Morata, Gibbs i Safari. Jedziemy z drugą.
saszetką. I mamy tak, Round of sixteen Chelsea. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo słońce świeci w ekran i słabo to widzę. Stepanenko, Hoger, Safari, Sokratis i Sania. Trzecia saszetka. No, chyba będzie jedna ze słabszych saszetek, bo już mamy tutaj One to Watch Quaresmę, Adrenalyn, Marlos, Demichelis, Ansaldi i Aleksandro. Jedziemy dalej. Pięknie, fans. Te karty naprawdę świetnie wyglądają. Bardzo mi się podobają. Zlatan Ibrahimowicz, fans faworyt. Pięknie. Oraz mamy Round of sixteen Shakhtar, Official Ball, Sokratis, Sania Giroud i przedostatnia saszetka. No zobaczcie, w jednym multipacku ponownie ten sam Round of sixteen Shakhtar. No słabo, słabo. Official Ball ponownie. No tak nie powinno być, moi drodzy. Panini chyba sobie jakieś kpiny z nas robi. Aogo, Maxwell, Zufi oraz Spahic. I ostatnia saszetka. I mamy tutaj już widzę fansika. Mamy tutaj fansika Robena. Fansik Robben oraz karty bazowe Torres, ponownie to coś, Van der Wiel, Rafinha oraz Javi Martinez. Moi drodzy, otworzyliśmy sobie już całego multipacka. Bazówek jak zwykle jest sporo, ale tak naprawdę mimo to, że te karty się powtarzają, co nie powinno tak być, sześć saszetek i ileś tam powtórek tych zwykłych kart, to jest się z czego cieszyć, bo jest oto Game Changer Jackson Martinez. Fajnie, fajnie, że wpadł. Dwa fajne fansy, no i dwie karty limitowane. Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne unboxingi. Trzymajcie się. Cześć.